W Na ZDROWIE TV witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki. W studiu witam moją gościnię Małgorzata Kowal, kreatorka Vegan Sanzon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło.
<laughs> Mnie również.
Jak siadasz do posiłku, to myślisz sobie, co tam na tym talerzu się znajduje, czy od razu za łychę i do jedzenia?
<laughs> Oj nie, zdecydowanie nie. Zaczynając od samego początku, gotowanie jest dla mnie aktem miłości, bo zaczyna się w sercu, to co mamy w sobie przekazujemy do tego, co gotujemy i to, co gotujemy, przekazujemy tym, którzy siedzą przy naszym stole. Czy to jesteśmy my sami, czy bliscy, którzy nam towarzyszą, czy jakiekolwiek osoby, którymi dzielę się moim pożywieniem i moim jedzeniem. Dla mnie jest to bardzo, bardzo ważne tym, żeby się dzielić tym, co jest najlepsze. Więc ogromną uwagę na tym zwracam. Staram się też jeść bez telewizora, bez gazety, siedzieć i kontemplować i przede wszystkim czerpać ogromną przyjemność z tego, co jem.
No ale jak to wygląda? Przygotowałaś posiłek, udekorowałaś talerz, siadasz, telewizor wyłączony, nie mamy żadnych rozpraszaczy i co?
Nie.
I patrzysz na talerz, sobie myślisz, marcheweczka taka pyszna, a tutaj fasola jeszcze lepsza, tak?
Tak.
Dokładnie tak to wygląda, tak?
<laughs> I dokładnie tak to wygląda. Wiem, że dla niektórych ludzi posiłek jest tylko zaspokojeniem kalorycznym. Wiem, że w obecnych szybkich czasach mało kto zwraca uwagę na to.
No ale jak znaleźć na to czas, jak my tak biegniemy i pędzimy?
Bo 5 minut to jest tylko 5 minut. To jest naprawdę, to ja nie mówię o godzinie, ja nie mówię o 3 godzinach spędzonych nad talerzem. Ja mówię o tym, żeby przez chwilę usiąść z tym, co mamy i naprawdę zaspokoić nasze zmysły, bo mówimy cały czas o jedzeniu w formie zaspokojenia kalorycznego. Ja mówię o pożywieniu, czyli też dostarczaniu pewnych wartości, ale pamiętajmy, to są wszystkie zmysły. Nasz wzrok, nasz zapach, to, co jak nam układa się w to ustach, cała ta harmonia, cała ta konsystencja, którą możemy mieć na talerzu, to jest naprawdę wybuch różnego rodzaju emocji, które w nas wzbudzają. A jak ktoś po prostu je byle co, byle zjeść batonika proteinowego, który gdzieś tam nam po prostu podbije ten cukier i stoimy się, no to troszeczkę inaczej patrzymy na pewne rzeczy.
I stąd to stwierdzenie dom karmi?
Tak, dokładnie tak. To jest dom, który jest w moim domu i w moim sercu. Ja karmię nie tylko ciało, ja karmię zmysły, ja karmię każde zmysły, które się w tym znajdują, więc to nie jest tak, że to jest tylko jedzenie, to jest wielowymiarowe pożywienie też naszej duszy, naszego zaspokojenia, naszych apetytów, nie tylko na energię, którą później mamy, ale apetytu na życie. Jak jesteśmy zdrowi, jest nas więcej energii. Jak jest nas więcej energii, to lepiej żyjemy. Jak więcej żyjemy, możemy zrobić więcej. Jak więcej możemy zrobić, to też dłużej żyjemy. Możemy spełniać swoje marzenia. To wszystko czasami naprawdę, jak zejdziemy do takiego poziomu naszego stołu, to wszystko się czasami tam zaczyna.
No i tu się od razu nasuwa pytanie, jak w takim razie znaleźć rytm w tym codziennym chaosie, któremu jesteśmy poddawani tak naprawdę na każdym kroku i naprawdę zacząć jeść Nie wiem, czy to mogę nazwać jeść obecnie?
Tak, pięknie powiedziane. Zamieńmy 5 przekąsek na jeden pełnowartościowy posiłek. Zamieńmy w biegu zjedzonego burgera kanapkę na 3 minuty spędzone z jednym talerzem. To naprawdę niewiele trzeba. Ja rozumiem, że świat wzbudza we nas tyle emocji obecnie i wymaga od nas ogromu poświęcenia energii, ale to jest tylko 5 minut, to jest tylko 15 minut, to jest to zatrzymanie. Nie musimy tego robić, nie wiem, 5 razy w ciągu dnia. Zróbmy raz, a porządnie. Spędźmy ze swoimi najbliższymi raz w tygodniu wspólny posiłek, kiedy porozmawiamy, siądziemy, podzielimy się nie tylko tym, co mamy na talerzu, ale podzielimy się sobą. Ładnie się to kiedyś mówiło, że jedzenie łagodzi obyczaje. To jest piękne powiedzenie, bardzo stare, nawet nie wiem, skąd się wzięło, ale to jest właśnie to, żeby łagodzić całą naszą codzienność i tą rzeczywistość, która wokół nas biegnie, szaleje i wymaga. A czasami wystarczy usiąść, popatrzeć sobie w oczy, podzielić się posiłkiem, porozmawiać albo nawet pobyć w ciszy. Pobyć po prostu ze sobą i też z naszym ciałem.
A jak przekonać rodzinę, dzieci, wujków, ciocie, tych wszystkich, którzy przychodzą do nas zjeść, kiedy siadamy razem do wspólnego stołu, żeby odłożyć chociaż na chwilkę telefony i żeby skupić się tylko na tym obecnym jedzeniu?
Oj. <laughs> Mhm.
Masz jakiś pomysł na to?
Tak, ja po prostu karmię. Dobrze karmię. I chyba to jest mój pomysł, który ja potrafię przedstawić w swoim życiu, tak? Że jakby są na to też fajne metody, pudełeczka, które sobie wcześniej odkładamy, bo ja, mówiąc wprost, nie uznaję telefonu przy stole. Nie ma czegoś takiego jak włączony telewizor. Muzyczka oczywiście, ale w tle. Jeżeli nie chce nam się rozmawiać, nie rozmawiajmy. Przy większych imprezach rzeczywiście absolutnie. Jeżeli są takie osoby, które bardzo ciężko odebrać ten telefon, zróbmy to przed wejściem do domu. Na tą chwilę. Powiedzmy im, to jest tylko pół godzinki, później wszystko wróci do normy, ale bądź przez chwilę, tylko krótką. A mój sposób jest taki, że ja po prostu karmię i w ten sposób przekonuję tych ludzi, bo sam zapach domu, w który się wchodzi, w którym się gotuje. Jeżeli ktoś nie gotuje, niech zamówi, niech kupi, niech skorzysta z naszych słoiczków. One naprawdę pachną. To wszystko właśnie działa na całość, więc ktoś, kto wejdzie do mieszkania z telefonem i sobie zrobi: a co tu tak ładnie pachnie? To uwierzcie, że i naprawdę mogę gwarantować, ten telefon szybko idzie w odstawkę, bo będzie ciekawy, bo nagle ciało zaczyna pracować, ślinianki się uruchamiają, oczy się zapalają i już zaczynamy szukać. Nieraz się naprawdę mi zdarzyło, że weszłam do kogoś, do znajomych i od razu do niektórych mogę sobie na to pozwolić, <laughs> zajrzałam w garczek. Też moim znajomym na to pozwalam, bo wiem, że to właśnie przekonuje, to jest źródło radości. Jakby pamiętajmy o tym, jedzenie jest ogromną przyjemnością, więc pozwólmy sobie na nią, a nie róbmy to szybko.
Na taki rytuał wspólnego jedzenia, tak?
Zdecydowanie.
Przejdźmy teraz do słoiczków w takim razie, bo zamknęłaś smaki w słoikach, wymyśliłaś Vegan Sun Zone, czyli miejsce, w którym gotujesz głównie z fasoli i z roślin strączkowych.
Pewnie. Pewnie. Tak. Tak.
Czy też jest tak, że jak otwieramy słoik, to te zapachy nagle się pojawiają?
Oj, gwarantuję.
Czuć coś z tych słoików, tak?
Oj tak, gwarantuję, że tak. Nawet jeśli chodzi o desery, część jest posypana zawsze. Ja mam taką drobny taki swój ceremoniał, że zawsze zanim zamkniemy każdy słoiczek, szczypta różnych ziół, nasion konopi, czy mięty, czy pokrzywy zawsze znajdzie się u góry, więc w momencie, w którym otwieramy ten słoik, czy to jest słodki, czy to słony, zawsze czuć ten pierwszy zapach. To jest coś, co podgrzejemy i gwarantuję, że cały dom będzie fantastycznie pachniał. Nie tylko na chwilę, ale całością.
Skąd pomysł na to, żeby dzielić się jedzeniem właśnie przez słoiki?
Z własnego doświadczenia. <laughs> Po prostu. Oczywiście moja ideologia dzielenia się dobrem, tym, co każdy z nas ma w sobie, dzielenia się z innymi, jest dla mnie bardzo dużą wartością, jest dla mnie bardzo ważna, więc dzielę się tym, co bardzo dobrze potrafię i co przyszło do mnie z latami doświadczenia, oczywiście wypróbowanymi przez moich najbliższych, ale przede wszystkim przeze mnie. Ja jako kiedyś gruba bardzo osoba jadłam byle co. Jadłam w pośpiechu, jadłam z książką, może nie z telefonem, ale z książką, byleby się napełnić. Więc musimy sobie w pewnym momencie zadać pytanie, czy ja jestem pełna, czy ja jestem pożywiona, czy ja jestem napełniona pewnymi rzeczami, czy to, co właśnie zjadłam, sprawiło, że czuję się lepiej. Jeżeli tak nie jest, to warto się zastanowić nad tym, co wkładamy do naszego ciała.
Mhm.
Więc moją misją właśnie jest to do tego, że jeżeli ktoś rzeczywiście żyje w ogromnym pośpiechu, nie ma czasu na to, czy nawet nie potrafi, to jest właśnie to. Otwierasz słoik, czujesz zapach, podgrzewasz i dochodzi do ciebie cała przyjemność tego jedzenia.
No ale ktoś powie, no ale co to za żywienie rodzinne, skoro otwieramy słoik i podgrzewamy ten słoik? <laughs> Jak to ma się do tego jedzenia właśnie takiego rodzinnego, kiedy przychodzimy wszyscy razem? No ja tam generalnie nie mam problemu, bo samemu by mi się nie chciało takich smakołyków robić, to by mi zabrało czas, więc wolę sobie taki słoik zamówić i szybko go przygotować. A myślę, że to jest identyczne, pełnowartościowe składnikowo pożywienie.
Zdecydowanie. Dodatkowo to jest nasz objaw miłości w stosunku do naszych bliskich. Zamiast zamówić pizzę, zamów sobie pełnowartościowy słoik. Podziel się czymś dobrym, a nie byle czym, byleby zaspokoić żołądek i wypełnić go po prostu byle kaloriami. Więc to dla mnie zamówienie czegoś takiego to nie jest objaw, to jest właśnie to, że i krótkiego czasu i tego, że zamiast spędzić kilka godzin w kuchni na przygotowaniu pewnych rzeczy, możemy go spędzić z bliskimi. Możemy podgrzać ten słoik, polać go makaronem i po prostu podać do stołu. I mamy wtedy czas na to, żeby usiąść i porozmawiać, żeby spędzić ten czas, żeby usiąść w ogóle na tą chwilę przy dobrym, pełnowartościowym posiłku. I to dla mnie jest właśnie miłość.
Bardzo to wszystko ciekawe, co mówisz. Myślę, że na finanse to się też bardzo może ciekawie przełożyć. Ja ostatnio liczyłem, że czasami jak się samemu przygotowuje jedzenie, to ono może wyjść drożej niż jak się na przykład zamówi takie gotowe słoiczki, bo wiadomo, że jak sami przygotowujemy, to musimy tych składników bardzo dużo różnych kupić. Czasami użyjemy tylko troszkę jednego, troszkę drugiego, ale no jakby trzeba w sklepie zamówić całość, więc to jest też bardzo, bardzo dobre rozwiązanie. Ale dla ciebie, poza tym oczywiście, że jest to wegańskie i nie krzywdzi zwierząt, jest też bardzo ważna ekologia, dlatego to są szklane, a nie plastikowe słoiki. Je można zwrócić także, tak?
Tak, można je zwrócić, wysyłamy na całą Polskę i powyżej 15 słoiczków wystarczy do nas napisać. My wysyłamy koszt do paczkomatu, wystarczy spakować to w jakąkolwiek paczkę, którą mamy i po prostu do nas odesłać. Jakby mi też chodzi o to, żeby każda rzecz po prostu można było użyć i te słoiki będą służyć jeszcze wielokrotnie. Oczywiście ja wiem, że one są świetne i dużo część ludzi, naszych klientów je zostawia, bo są wygodne i łatwo się je myje, więc jakby absolutnie rozumiem, ale dla tych, którzy są naszymi stałymi klientami, jest to bardzo wygodna opcja, bo no wiadomo, my je po prostu po raz kolejny użyjemy i względy ekologiczne są dla nas ogromnie ważne, więc zwróćmy na to uwagę, tym bardziej, że taki mały słoik jest bardzo skondensowany, jest ogrom ziół, ogrom przypraw, ogrom wszystkiego, które wzbogaca ten mały słoiczek, więc takiego małego słoiczka, który ma 350 ml płynu, sosu czy deseru, przede wszystkim tutaj sosu, bo o nim chcę mówić, możemy mieć spokojnie dwa posiłki. Wystarczy dolać odrobinę wody, dodać sobie czegokolwiek, żeby go odrobinę rozrzedzić, bo one są takie, że jak się przelewa, to się prawie nie ruszają. I o to nam właśnie chodzi, żeby można było siebie tutaj podzielić i podzielić się też z drugą osobą, z którą właśnie sobie możemy zjeść taki obiad.
Leci mi ślinka, nie mogę się doczekać zakończenia nagrań, szczerze powiem Państwu. W Na Zdrowie TV oczywiście promujemy wszystkie rzeczy związane z weganizmem, z wegetarianizmem i z tym, co nie krzywdzi zwierząt, dlatego oglądajcie kolejne nasze programy. Ja bardzo dziękuję mojej gościnie, kreatorce Vegan Sun Zone Małgorzacie Kowal, a ja nazywam się Tomasz Słodki, mówię do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję. <laughs> Do zobaczenia.